Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mamy przegląd w sklepie Pepco i od razu tutaj oglądam pierwszą nowość, czyli taki plecak w kolorze, można powiedzieć taki brudnego, kolorze brudnego różu. Kieszonka z przodu, dwie kieszenie boczne, takie z siateczką, niezamykane. Zawiązywany jest u góry, to taki workoplecak. I w środku tutaj wydaje mi się, że jest jeszcze jedna kieszonka, taka na zameczek. No, ciężko mi tutaj właśnie Wam pokazać, ale z tego co zaglądałam, to widziałam, że jest. Cena tego produktu, już Wam powiem, o tak wygląda z tyłu. Tutaj mam oczywiście standardowo na ramiona i tutaj mamy cenę, jest 40 zł. Paski na, no taki plecaczek, no, w jednym rozmiarze. Kochani, oczywiście na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło, możecie również udostępniać moje filmy. A tutaj już sobie oglądam taki portfelik. Ja go wcześniej nie widziałam. Nie przypominam sobie. Minnie Mouse, oczywiście kolekcja. I tutaj mamy cenę 20 zł za ten portfelik. Bardzo fajny, taki kolorowy zameczek, dość duży, więc naprawdę się przyda. I dzisiaj śliczne bryloczki, no po prostu cudo. <laughs> Miałam wziąć i w końcu nie wzięłam. Taki piesek, może następnym razem jak będę za 8, tylko taki jamniczek bardziej niż ten mój Diduś, a tutaj jest bryloczek z kotkiem, także to tak bardziej mi pasuje. Kotek i rybka, no rewelacja. One są w cenie 8 zł i z tego co widzę są tylko właśnie albo kotek, albo piesek. Kolczyki śliczne, taka żmijka z kamieniem zielonym za 5 zł. No i kochani, mamy nowe kostiumy kąpielowe. Mamy paseczki, bardzo ładne połączenie kolorów, takie niespodziewane, niebieski, pomarańczowy i tutaj troszkę czarnego. Jest tutaj zawiązywany on z tyłu, więc no wiadomo, troszeczkę no na mniejsze biusty będzie tutaj ta góra. Z falbanką taką ładną od góry, 25 zł kosztuje i XL jest największym rozmiarem. Do tego mamy oczywiście dół, przepiękne połączenie, bardzo mi się podoba. I tutaj jeszcze sprawdzimy, jaka cena, 20 zł i też XL, największy rozmiar. Mamy też taki ecru, bo to nie jest taki typowo biały, materiał jest taki jakby prążkowany. No też tutaj raczej na mniejsze biusty, bo takie zawiązywane. Z tyłu 25 zł, XL jest największym rozmiarem.
I też tutaj mamy cienkie ramionczka zastosowane, więc wiadomo, nie będzie tak dobrze trzymało biustu. No i tutaj mamy dół. Fajnie też, że można osobno kupić sobie każdy element. Czasami mamy górę, a dołu nam brakuje, więc można coś dobrać. 20 zł kosztują te majtki do dołu kostiumu. XL największy rozmiar. Tutaj macie jeszcze, kochani, taki drugi wzór. Kwiatuszki, takie pomarańczowo-białe, 25 zł kosztuje, dół 20, no i tutaj XL jest największym rozmiarem, także zobaczcie, dużo, dużo nowości, fajne rzeczy się pojawiły. Bardzo mi się te ręczniki dzisiaj spodobały, biało-niebieskie. I powiem Wam, że cena też jest fajna. Zaraz Wam powiem wymiar. 86 na 170, to jest taki ręcznik plażowy. No i cena jest 15 zł, więc myślę, że świetna. I tutaj mam jeszcze drugą wersję kolorystyczną. Bardzo ładnie to wygląda. Z nowości znalazłam bluzeczkę. Bluzeczka z napisem. Tutaj rękawek mamy zwykły, nieodwijany. Taki napis na niebieskim tle, 20 zł. I no 3XL nawet z tego, jeżeli chodzi o rozmiary. Dół bluzki się tak prezentuje, zawiązywany na dole. I kochani, jeszcze Wam tutaj coś chciałam pokazać. Znalazłam taką ładną bluzeczkę. Nie pamiętam, czy ona już była pokazywana, czy nie. W każdym bądź razie urzekła mnie dzisiaj. Bardzo ładny dekolt. Nie kieszonki, tylko za 25 zł, 2XL największy rozmiar, rękawki, też takie dekoracyjne, a la falbaneczka. No i z nowości mamy piękną sukienkę na takich ramionczkach grubszych. Dół mamy falbanę. Cena jest 40 zł. Bardzo ładny jest kolor tej sukienki. Myślę, że będzie ładnie leżała i przyda się każdej z nas na lato. A tutaj znalazłam takie nowe klapki. One jak są z takiej jakby pianki, coś takiego na takim, widzicie, grubszym koturnie. I tutaj mamy, słuchajcie, wyprzedaż się okazuje. W życiu nie widziałam takich klapek. Wyprzedaż 60 na 40. Ich jest tutaj bardzo dużo w tym sklepie, więc można zakupić. Może u Was też będzie i się załapiecie. A teraz już oglądam koszulę nocną, wywijany rękawek, taki tutaj napis i takie zdobienie z przodu. 20 zł kosztuje ta koszula i 2XL jest największym rozmiarem. I jeszcze tak z nowości piżamkowych Wam pokażę koszulę, ale tym razem na cienkich ramionczkach. Kolor jest taki beżowo-zielony, dół koszuli jest wykończony koronką, tak samo jak i tutaj od góry. Cena Koszuli to 20 zł i macie odeski do 2XL. Największy rozmiar dla panów. Też kolejna nowość na grubych ramionczkach. Taki podkoszulek, t-shircik w kolorze niebieskim. Tutaj klimaty, jakieś łódki, 20 zł i 2XL mamy największy rozmiar. Kolejny t-shircik, nie pamiętam, czy on już był, Beach Time. Taki tutaj napis, palemka pomarańczowa, 15 zł kosztuje i również 2XL największy rozmiar, także dla panów też dużo nowości. A tutaj jeszcze zauważyłam taki fajny dyfuzor z tej nowej też serii Patio, Exotic Patio Collection i powiem Wam, że ja nie widziałam wcześniej tego dyfuzora, przynajmniej nie pamiętam. Dzisiaj go zobaczyłam, powiem Wam cenę 15 zł. Bardzo fajny, no bardzo fajnie wygląda. Nie wiem, jaki zapach, no bo wiadomo, nie można tutaj spróbować zobaczyć, ale fajnie, że takie coś też jest dostępne z tej kolekcji. Także uzupełniam Wam na bieżąco, żebyście mieli ogląd sytuacji, co można właśnie zakupić w danym momencie i z danej kolekcji. No tutaj już raczej wszystko było, więc idziemy dalej. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, czyli taką bluzeczkę. Pani chyba nawet dowiesiła przed chwilą, z takimi guziczkami w kolorze bluzki. Tutaj jak widzicie takie marszczenia przy rękawku i ten rękawek jest, w zasadzie nie ma rękawka. I cena bluzeczki, takiej jak widzicie, on jest taki ciemnoróżowy ten kolor, ale z domieszką buraczka, coś takiego, taki inny ten kolor. 25 zł kosztuje bluzka i 2XL największy rozmiar i na pewno się przyda na lato. I kochani, to jest ostatnia rzecz już na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.